Cześć, witam Ciebie w kolejnym odcinku, w którym porównuję różne odmiany pomidorów uprawiane w gruncie oraz w tunelu foliowym. Pomidor, którym dzisiaj się zajmiemy, będzie to słonka. Jest to u mnie tutaj ten krzak, który widzicie. O, tam wysoko sobie dorósł, od razu powiem, że ma 2 metry, czyli tyle, ile podają producenci. Kilka słów od producenta. Pomidor średnio wczesny, duże czerwone, okrągłe owoce. I jest to pomidor słodki. Jest on również odporny na niektóre choroby grzybowe, takie jak brunatna plamistość liści, wirus mozaiki tytoniu. Także tutaj tych odporności za dużo nie ma. No i producenci polecają, żeby uprawiać go na 2-3 pędy. Nie jest pomidorem samokończącym. Ok, teraz przyjrzymy się owocom. Jak to tutaj wygląda. Tak jak widzisz, na gronie jest dość dużo, bo to grono ono się zaczyna w tym miejscu. Także jest dość dużo tych owoców. Owoce są takiej średniej wielkości. Grono drugie. Fajnie, że mamy ten efekt, że koniec drugiego grona dorasta nam tutaj do początku pierwszego. Bardzo lubię ten efekt. No i pomidor ma tych owoców dość dużo. Jest taka właśnie póki co zielona, okrągła <laughs> listwa z owoców. Grono trzecie, również tutaj ładnie. I co ciekawe, na czwartym, a nawet na piątym też tutaj to wygląda bardzo sensownie. Myślę, że tutaj go zakończymy. On nie jest jeszcze zakończony, ten pomidor. Byłem ciekawy, co tutaj się z nim dalej zadzieje. Widzę, że tutaj też dość obficie próbował iść w kwiat. Sadzonka ogólnie ładna, zdrowa. Jakichś większych problemów tutaj nie widzę. Liście są ładne, ciemne. Na dolnych liściach gdzieniegdzie pojawiają się chlorotyczne zmiany, ale to w sumie nie jest jakimś większym dla mnie problemem. Jak oglądaliście inne moje materiały, to widzieliście, że pod pomidory potrafią wyglądać nieco nawet gorzej niż ten, także tutaj jeszcze jakiejś tragedii nie ma. Owszem, jakieś miniarki tam gdzieniegdzie go dopadły, no ale to wiecie, jak to z miniarkami. One były, są i będą. A że gdzieś tam jakieś pojedyncze wyskoczy, no to naprawdę to nie jest tam duży problem, żeby od razu wchodzić z opryskiwaczem i lać chemię w te pomidory. Także tak to wygląda. Nieźle, nieźle. Ogólnie jestem z niego zadowolony. Wiadomo, pomidor zwykle tak do trzeciego grona wydaje ładne owoce, potem to już różne dziwne cuda potrafią się dziać. Zobaczmy teraz, jak słonka poradzi sobie w gruncie. Zobaczmy, jak w gruncie wygląda pomidor słonka. Już do niego tutaj zmierzam.
Jest to ten krzak, tak jak widzicie. I tak, pierwsze co rzuca się w oczy, bardzo ładnie sytuacja wygląda, jeżeli chodzi o owoce. Jest ten efekt, że w momencie, gdzie zaczyna się grono, kończy się drugie i tak dalej. Grona mamy na dobrą sprawę 5. Dość dużo jest owocu na pojedynczym gronie. Tutaj czwarte wiadomo, że jest już słabsze i na piątym jeszcze 3 owoce. Z tym, że pojawił się tutaj z tym pomidorem mały problem, ponieważ pojawił się na nim przędziorek. Także będę musiał zwalczyć tego przędziorka, no ale to nie jest wina tego pomidora de facto. Dorósł on tutaj sobie u mnie mniej więcej do metra 50. No i myślę, że można już go na tym etapie zakończyć. Także no te 4 grona, w zasadzie no te 5, no to jest już wystarczająca ilość pomidorów z tego krzaka. Także całkiem nieźle. Jeżeli chodzi o odporność na wysoką temperaturę, no to dolne liście owszem są lekko pozwijane, ale jeszcze nie jest to jakoś tak bardzo strasznie widoczne. Bywało gorzej. I liście ogólnie ładne, ciemna zieleń, zdrowe. Także to tyle. Porównaliśmy sobie słonkę z uprawy w gruncie i z uprawy w tunelu foliowym. Ja Wam dziękuję i do następnego odcinka. Cześć!